Witaj. Daj mi minutę, a coś ci powiem. Kilka dni temu w uroczystość świętego Jana Chrzciciela pomyślałem sobie, że Jan jest jak wieczna lampka w kościele. Bo kiedy jesteś w nowym kościele, w nowym mieście, w nowym dla ciebie i chcesz adorować Pana, to szukasz wiecznej lampki, potem spojrzenie twego serca, spojrzenie twoich oczu spoczywa na tabernakulum, gdzie jest Jezus w Eucharystii, w Najświętszym Sakramencie. Wieczna lampka nie jest zazdrosna o siebie, że nikt na nią zbyt długo nie patrzy. I tak samo było z Janem Chrzcicielem. On nie zatrzymywał spojrzenia na sobie. Chciał, żeby inni zobaczyli Jezusa. Chciałbym i ja być jak Jan Chrzciciel. Chciałbym być jak wieczna lampka, tak żeby innym ukazywać Jezusa. Jeśli pomożesz mi swoją modlitwą, pewnie tak stanie się w moim życiu. Ja będę modlił się za ciebie, a ty za mnie. Byśmy pokazywali, gdzie jest Jezus, nie zatrzymywali spojrzenia innych na nas samych. Pozdrawiam cię. Pace bene. Ciao.